Dobra, ja jestem Nervarien. To jest konto to smurfowe, w którym będziemy robić challenge. A jest dwudziesty poziom, a z czym się wiąże dwudziesty poziom? Oczywiście z runami, więc trzeba zakupić runy. I od razu sobie trochę chwilę o tym pogadam, także posłuchajcie. I teraz będę oczywiście zakupował tylko to, co jest mi konieczne. Marki. Z, marki, z marków nas interesuje na pewno A D, sześć A D. No na razie mogę tylko sześć ubrać, więc nie będę kupował więcej. Marki są bardzo, bardzo ważne. Magic Peny są również bardzo, bardzo ważne. Um, o tak, speedy są również ważne. Armor peny niekonieczne. Kurczę, nad armorami myślę, w sumie tanie są. Może kupię. Hybrydy są drogie. Ale kupię sobie te armory też. Armory. Um, kurczę, nie wiem, tych hybryd tak często nie gram, szkoda mi chyba I P-ków. Będę myślał później może nad tym. To nie jest takie konieczne. Dobra, tyle potrzebujecie zawsze z marków. A, sile żółte teraz. Um, mam, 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 mam. Okej, co potrzebujemy? To nas nie interesuje, nie interesuje, nie interesuje, nie, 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 nie. Armory nas interesują oczywiście. sześć. A, a, a. To nas nie interesuje. Armor per level nas interesują. sześć takich poproszę. A, H P per level nas również interesują. sześć. Dziękuję. A i wszystko tutaj. Tylko te skille nas interesują, żadne inne. A glyfy. <clears throat> Co nas interesuje? Mm, to nie, to nie. Aczkolwiek attack speedy na glyfach są niekiedy spoko. Na A D carry wiedziałem, że niektórzy tak grają. Um, nie, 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 nie. Magic Resist per level nas interesuje. Magic Re Resist flat nas interesuje. Um, Ability Power nas interesuje. Tylko czekajcie, nie wiem, czy nie lepiej Ability Power per level wziąć sobie. Czy ja będę grał takie postacie? Nie, wezmę sobie per, per levele.
Okej. A jeszcze cooldowny są niezłe, tylko to są flaty. sześć. Ich tylko będę sześć potrzebował, więc też wezmę na junglr, na junglerów się przydają. Dają wam pięć procent C D R i w niektórych, na niektórych junglerach się przydają, ze względu na to, że wam brakuje. Jak macie trzydzieści pięć procent z C D R-ów z, z przedmiocików, to pięć procent dokładacie właśnie z runek. Mm, trzy razy, na razie dwa, oczywiście będę brał. A D na quintach, na Lee Siny czy inne pierdółki trzeba. Dwie attack speed na A D carry trzeba. E, armory. Czy w sumie jakby grał Malphitem albo jakąś Leoną. Ale nie wiem, żeby takie postacie wyciągał w tym koncie. Nie wiem, czy warto je kupować. Na razie się wstrzymam, ale jak ktoś gra Leoną dużo na suporcie, to na pewno te, te runy polecam. Um, Okej. Okay. H P niekoniecznie. Nic, nic. E, movement speedy. Czy ja będę grał z movement speedami? Też cztery tysiące I P wydawać na coś, czego nie będę używał. Niech pomyślę. Nie. Ale jeśli ktoś, jeśli ktoś lubi z tym grać, to, to też śmiało. To są dobre runy, tylko po prostu, wiecie, nie mój jak gdyby playstyle po prostu. Ja raczej jestem statycznym midlanerem, czy tam top lanerem, więc rzadko kiedy ramuję. Um, ability power oczywiście trzy razy, ja wezmę oczywiście dwa. Um, I co tutaj jeszcze brakuje? Te lifesteale też, tam niby można sobie jednego wziąć, ale to niekonieczne. Um, i chyba tyle. Cooldown nie. Okej, tyle z runami. Ustawię sobie jeszcze te runy. Na razie mam tylko trzy strony run. Myślę, że sobie dokupię więcej. Um, zrobimy sobie na pewno na A D typu Lee Sin. A to pewnie będzie tak właśnie sześć armorów flat i, i kilka tych per leveli. Tak myślę. Um, Magic Resist per levele i Physical damage. To jest pod jakiś tam Lee Sin, Wukong, Vi yy, i inne takie pierdoły. Drugie na midlanerów Magic Peny, H P per level, Um, I tutaj albo gracie Magic Resisty, albo gracie Ability Powerki. To jest kwestia tego, jak się czujecie. Ja będę grał raczej per levele wszystko. Um, I Ability Powerki to jest na casterów i na junglerów, którzy grają pod attack speed typu Warwick, Xin, um, nie wiem, coś jeszcze takiego. Wiecie, o co chodzi. Cyk. E, Magic Resisty um, i dwa attack speedy. Na razie mam tylko trzy. I szczerze powiem, że na tych trzech, oczywiście jakby były full, można spokojnie dojść do Challengera, czy gdziekolwiek tam chcecie, więc myślę, że więcej, więcej nie trzeba do szczęścia po prostu. Jak jeśli chodzi jeszcze o jakieś inne strony run, to na pewno na, na supportów by się mogło zdać. To tam właśnie na Leona, jak mówiłem, to byłby armory, armory, Magic Resisty i armory. I co jeszcze? Na Kayle też jest strona run, czyli attack speedy, armory, Magic Resisty i na Quinta gracie A P-ki. I są też takie właśnie postacie, na których się używa innych run. Tylko że to są właśnie, to są takie wyjątkowe, że tak powiem, postacie. Tak samo jak na Ryze się gra Magic Peny, armory, Magic Resisty per level i Movement Speedy. I, I teraz myślę sobie właśnie, że Movement Speedy chyba sobie jednak kupię, bo Ryze'a będę pewnie grał na topie. A, także chyba, chyba wszystko. Wydaje mi się, że nie ma co więcej tutaj gadać o tym. Myślę, że jeśli będziecie mieli te cztery strony run, bo jeszcze supportu by wypadało zrobić. Aha, jeszcze ten, jeszcze A D carry. Jeszcze A D carry oczywiście, czyli dziewięć A D, armory, Magic Resisty. A tutaj jeszcze można sobie na przykład sześć armorów i trzy health per level na przykład dać. Tutaj też można kombinować na skillach, zawsze mówię to w poradnikach. A, i dwa attack speed, jeden A D. Czyli pięć, pięć rune page'ów macie i to wam wystarcza do szczęścia, naprawdę, więcej nie trzeba. Także tyle. E, tyle, tyle o runach. Dzięki za oglądanie, cześć.